Siemka, siemka, witajcie na naszym kanale Dexi Challenge. W dzisiejszym odcinku będziemy robić taki sobie challenge wodny bardziej.
Dzisiaj.
Ym, będziemy sobie dawać zadania, które będziemy musieli wykonać w wodzie.
A tamtej.
A jeżeli ktoś po prostu nie zrobi challenge'a, to ta na potąd jest woda, tak to na bombę oczywiście musi, no.
Musi skoczyć ze skoczni.
Albo jakoś byle jak chce, ale żeby było.
No.
Jak możemy zauważyć, mamy tutaj wodę. Idź tam skoczyć, żeby było widać, jak tam, po ile tam jest woda. No to tak, to kurczę, no kurde, jest wysoko, jest wysoko, no kurde, jest wysoko, no.
Jak Paweł tam.
Jak widzicie, po gacie jest woda, tam jeszcze z góry trzeba będzie skoczyć.
No.
A więc mm, lajki, suby ma, macie zostawić dziesięć łapeczek w górę, lecimy z kolejnym challenge'em. Y, I zapowiedź, y, że codziennie będą filmy, to, to nie do końca prawda, bo jeżeli nie zostawicie tych łapek w górę, no to będzie słabo, a gdy już będziemy, to wam pokażemy. Okej, a więc my już jesteśmy, y, jesteśmy w wodzie, ja gramy kamień, papier, nożyce, kto po prostu daje pierwszy challenge drugiemu.
W wodzie.
Chodźmy tu bliżej trochę.
Żeby było, żeby było widać i żeby było uczciwie.
Ja już wiem, ja już wiem co dam, ja już wiem co dam, od razu mówię.
Ja też.
Dawaj, chodź. Kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, nożyce. Kurde.
Wygrałem! Jest! Ja udaję pierwszy challenge.
Nie.
Okej, super. Wszystkie challenge, jakie tylko mogą być.
A.
Tylko może dam ci troszkę łatwiejszy, dobra?
No bo na początek.
Okej, a więc pierwszym challenge...
Y,
Nie, cicho, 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 ja ci tam dam. Ja ci tam challenge dam. Okej, a więc jego challenge'em będzie usią... usiąść, no usiąść po prostu tutaj.
nie, tutaj.
Z... Gdzie tu? No to tu z głębi, dobra.
Tu. Dobra.
Siada tutaj, jak widzicie, jest mi po kolana, a gdy siądzie, będzie mu potąd, więc zaczynajmy challenge. Ja, ja troszkę przybliżę, żeby było dobrze widać, jak to, jak to pan mądrala się wymądrza i siada.
A.
A więc spoko, dawaj.
Ui.
O!
Ale fajowo.
Jest! Jest! Zrobił challenge'a. Jeżeli... Y, y, nie wiem, jeszcze zobaczymy.
A po ile challenge'ów dajemy? Po trzy.
Ale mm, oczywiście przed challenge'em możesz, y, możesz założyć i powiedzieć, że wolisz skoczyć.
No.
Y, mamy dwa koła ratunkowe skacz- sk- skakanie, a gdy już wykorzystasz te dwa koła ratunkowe, to po prostu no musisz zrobić challenge, który ci zadamy. Okej, a więc teraz niestety on mi daje challenge. Jak się zastanowi, to może wtedy wam powiem. Okej, on już wymyślił challenge'a.
Bardzo super jest.
Niestety będę musiał, pokażę wam, jak to wygląda z drugiej strony. Właśnie jestem w wodzie, jak możemy zauważyć.
Okej. Okay. Będę musiał przeskoczyć przez oto taką tamę.
Nie ma!
To nie, to jest takie troszkę trudne, bo to jest takie troszkę wysokie, no. No to nie wiem, czy to mi się uda, czy nie wziąć jednak, no skakania, no nie wiem. Dobra, spróbuję, spróbujemy. Chodź tutaj, kamerzysta.
Ja nie kamerzysta, ja nie worek.
<laughs> Będziesz o... O tak będziesz trzymał. Trzymaj jakoś tak. O tak.
Tylko żeby nie wpadł.
No nie, no to musisz... No to... Trzymaj sobie... Nie no, patrz.
A to się nagrywa?
No, weź sobie tu, o. Weź sobie tak złap, o. O tak, się nie bój. Tylko żeby nie było widać. Ja sprawdzę, no. Zaczekaj. No nie, troszkę na dół daj, tak? Schyl się, jeszcze trochę, ale w sensie, że daj tak, o. Okej, jest. Okej, a więc...
Więc mamy kamerę u- ustawioną.
Ale jeszcze troszkę daj tak, tak o, spoko, jest.
Mamy kamerę ustawioną.
Okej, dobra, spoko. Czekajcie, czy nie widać. A dobra, bo ja muszę iść tutaj, żeby nie było widać. Okej, a więc... Eee, kurde, eee, o kurde, to jest złe.
Musisz prze... Musisz przeskoczyć!
Eee. O, jestem!
Wyszło mu!
Okej, okej. Na szczęście mi wyszło.
Przekazuję!
Na szczęście się udał challenge, nie będę musiał...
Po trzy challenge!
A jeśli się komuś nie uda, to musi też skoczyć. Od razu mówię.
Po trzy challenge!
Spoko! Pierwsze challenge nasze zaliczone. Przechodzimy do drugich.
Drugie!
Ale każdy ma po trzy, co nie?
No.
No, czyli pierwsze challenge zaliczone.
No tak.
To jest właśnie jego niezrozumiałość. Okej. No to gdy się zastanowię, jakiego mu dam challenge'a, to po prostu powiem wam. Okej, już mam challenge'a. Będzie musiał wziąć no, takiego średniego kamienia, gdzieś takiego wzrostu i będzie musiał go rzucić koło siebie.
Jej!
Jej, no, jej, jej, jej.
Jej, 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 jej!
Okej, a więc bierzemy jakiegoś kamienia. Ja mu, ja mu wybiorę, spokojnie, spokojnie. Ty tam, ja ci wybiorę i będzie musiał być ochlapany przez swojego rzuconego kamienia. Ale musisz mocno, albo ja ci rzucam, no. Ja ci rzucam, żeby było to lepsze, no. Dobra, bierzemy o... Ech, takiego kamienia. Proszę zobaczyć tylko. Już zaraz temu gościowi odpadnie coś.
Yeah!
Uwaga! Czy się to nagrywa? Tylko ja też nie chcę być mokry. Idź tam troszkę dalej, daleko, daleko. Troszkę dalej. Dobra, tyle. Okej. Zobacz, czy go widać.
Siema.
Widać? Spoko. <laughs> Jest! Ochlapany, jest, ochlapany, jest, jest. Dobra, i teraz challenge dla mnie. Okej, a więc on dał takie, takiego challenge'a, żebym, że muszę przebiec z całej siły tamtą oto wodę, tam o, całą tam do końca, tam jest głęboko, serio. Dobrze, to kamerujesz. O, i tak cały czas kameruj, dobra? No.
Dobra. Tylko możecie trochę nie widzieć, bo pod słońcem nagrywamy.
Okej. Daj na dół, na dół. Nie, nie, daj to na dół, tak. O, o. O i tak troszkę tam przekręć w lewo. Spo. Tylko tak, żeby było widać, no. Dobra. Trzy, Cztery.
Ała, jak mnie ochlapał!
O, jestem ochlapany! Nie no, ale z ciebie drań. Draniu, draniu ty! Gdzie bierzesz, gdzie bierzesz mój rower?
Oddaj ten rower! <laughs> Do nieba!
O nie, nie, on mnie ochlapał, kurde. Teraz ja się na nim zemszczę. I teraz ty będziesz skakał ze skoczni.
Dobra.
Będziesz skakał ze skoczni.
Ło, jaki tu jest przepaść!
Czy, czy to jest dobre, czy złe? Skaczesz z tamtej oto tam skoczni.
Zobaczycie za chwilę.
Na bombę! Żeby się coś działo.
Postaram się.
Nie, nie ma, postaraj się. Jak nie, to ja cię zrzucę. <laughs> No dobra.
Ale ty też na bombę.
No, ja nie mam takiego challenge'u. Ale jak, jak odmówię challenge'u, to tak. Spoko, idź tam, bo chcę zobaczyć, czy cię widać. Czy cię widać? Czyli, bo muszę cię troszkę w kamerę, w kamerze zła. O, jesteś, jesteś. Z, s, y, zaczekaj. Okej. Siemka. No już, możesz skakać. Zaczekaj, zaczekaj. Nie, jeszcze! <laughs> Jeszcze raz.
Nie!
Ale już jesteś mokry, no musisz, nie było widać. Nie było widać. No dobra. Sorka, że nie było widać niestety. Teraz ja skoczę. Też skoczę. Żeby było ok, żeby było fair.
Ale mam skakać jeszcze raz?
Nie, no czy tak. Dobra, dobra. Adi to jest normalnie jakiś koksu, że on jeszcze się odważy. Nie, no naprawdę. Naprawdę, serio, pozdro. Pozdro, normalnie, serio. Serio, pozdro. Ale gdy ci powiem, że już, dobra? Bo tam się nie zakamerowało. Zaczekaj to. Chyba że się zakamerowało, nie wiem. Stop, stop. Ja chcę dobrze widzieć cię. No już.
Nie wiem.
Dawaj. Ostatni raz. Jest! Ło, ochlapał mnie. Ochlapał mnie. Ło, ale koksu.
Się bym zgubił.
Kurde. Po krótkiej przerwie wracamy.
Chodź do
Okej, a więc ja muszę też usiąść do wody, taki mi dał Adi chellenge. Jednak nie będę skakał, bo tam jednak on jest taki fajny. O, tam z tyłu jest, o, siema. Jaj, dobra. Już, już wysycha, bo jest cały mokry, no.
Wysycham.
Ale naprawdę podziwiam cię, że naprawdę chciałeś. Jak widzicie, kurde, jest głęboko, jest. Muszę tu siąść. Kurde, to będzie złe. Dobra. Dobra, nic mi z tego. Siadam. O! O nie! Jestem w wodzie, nawet mnie nie widać. O, o, jak zimno. Jak zi- Jestem w wodzie, jak widzicie, jestem w wodzie. Ale już fajnie było. Odcinek trwa dziewięć minut. Więc jeszcze jakiś bonusik. Mm? Może bonusik to będzie...
Nie skaczę do wody, oni nie wchodzą do wody.
Dobra! Dla was, specjalnie dla was skaczę do wody. Au, au, budowa wjeżdża, skaczę do wody. I to na bombę. Tylko sobie fajnie kamerkę ułożę i wracamy. Jak widzicie, widać go. Jak tam widzicie goska, to się patrzcie tam cały czas, bo ja będę skakał do wody.
On właśnie... No.
Dobra, no. Wiem, że będę cały mokry, od razu wam to mówię.
Jak będzie dwadzieścia łapek w górę, to wam pokażemy wszystkie skocznie.
No dobra, dwadzieścia łapek w górę, wszystkie skocznie. I na wszystkich skaczemy. To jest jedna dobra skocznia, na pewno. Okej, jak widzicie, ja tu jestem. Ja jestem legendary, dlatego ja skaczę na bombę. dziesięć łapek w górę musi być, a za to skaczę!
Jo!
A! A, jestem cały mokry! Jestem cały mokry, kurde! Kurde! Co? Ej, tam, tam jest jakiś chyba kamień.
No. Nagrywa się to?
Tak! Jestem...
Dla niego zostawcie łapkę w górę.
Jestem cały mokry, za to musicie na pewno zostawić. Każdy, każdy, każdy musi zostawić łapkę w górę. Jeżeli macie konto, jeżeli tego nie macie, to zróbcie to najszybciej jak tylko można. No nie wiem, jak widzicie, ja jestem cały mokry, nie ma o czym w ogóle gadać. No więc...
Na dzisiaj to koniec.
O, na dzisiaj to koniec, mówi. Mówi kamerzysta. Okej, a więc oczywiście dziesięć łapek w górę to lecimy z kolejnym challenge'em. Myślę, że wam się mogło podobać. Jeżeli tak, to musicie zostawić łapkę w górę. I zrobimy sobie następny odcinek jutro, jeżeli zostawicie łapkę w górę. dziesięć ich musi być, a więc cześć.